Dzień dobry, synku. Jak się spało? Jak się spało, kochany? Jak się spało? Musisz się uczesać. No, wstawaj. Oj. O, o. Dzień dobry.
Why are you awake?
Czemu już nie śpimy? Bo Gugu wstał. Cześć, kochani, jak się spało? Tak? Kto to jest? Powiedz wszystkim.
Mama.
Norris dostał od cioci Agnieszki i od Kuby, tak? No, od chrzestnych Aleksandra. Mm. A ja wam powiem, że wstałam z bólem gardła takim, że tragedia. Nie wiem, muszę robić płukanki z solą z wodą, bo ciężko może być niestety. Nie mam gorączki, ale domyślam się, że mam to samo chyba, co James miał.
Actually, it's morning time.
Już jest rano i zgadnij, co po, gdzie pójdziemy na śnie, po śniadaniu. Jamuś, gdzie pójdziemy po śniadaniu? Wiesz czy nie? Na basen. <laughs> Tropikalny basen. I zobaczcie, tylko wam pokażę, jaki mamy widok z okna. Las. I dzieci.
Can I go up there?
Trochę zimno jest, musisz butki tylko nałożyć, ale możesz iść jak chcesz. Chillaxek z moimi chłopcami kochanymi.
Mom!
Patrzcie, zaraz włączę. W telewizji włączę się tylko i jest od razu reklama wszystkich atrakcji, jakie można zrobić, za które trzeba osobno płacić. To jest niestety problem, jeżeli chodzi o Centre Parcs.
Do that.
Uważaj na główkę, synku. Czekam na tatę, bo zęby myję. A my mamy tutaj walkę poduszek. Torby spakowane i idziemy na basen.
Ah!
Aleksander!
<laughs> Lots of pillows are going everywhere.
Mhm. Ciekawe, kto to później posprząta.
I don't want to go to sleep.
Nie chcesz iść pływać? Ciekawe jestem, kto to wszystko posprząta teraz.
No. I love it like this.
Tak? No to niech zostanie tak. No dobra, no zobaczymy. Gavin. Tik tok, tik tok, tik tok. Here we go. Tik tok.
Daddy, there's a pillow emergency.
It's a pillow emergency. Oh my days.
That's what I was thinking about. Someone can lay in.
Did you do that?
Trochę chyba na zmęczoną się wydaje, co?
Where's the sofa?
My mieszkamy tam troszeczkę dalej, a teraz jesteśmy w miejscu, um, tutaj się parkuje rowery i idziemy, tak jak mówiłam wcześniej, na basen. Tu są restauracje, otwarte cały dzień. Też jeżeli ma się ochotę na restaurację, to trzeba rezerwować wszystko wcześniej. Chyba teraz ewentualnie nie jest tak dużo ludzi, także można po prostu sobie przyjść. A, a my idziemy do e, tropikalnego raju podobno. Tu są sklepy dla dzieci. Tutaj? Uuu, tak, to było w reklamie. Tu mamy sklepy różne. O, ze słodyczami.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Be free. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free.
My już popływaliśmy. Zimno mi troszeczkę jest, powiem szczerze. Boję się, że się przeziębiłam, chyba mam gorączkę. Mam nadzieję, że tylko może uda mi się położyć, jak wrócimy. A jesteśmy w sklepie z zabawkami i zobaczcie, co się dzieje tutaj.
James is in heaven right now. Swimming pools and toys.
Mm. Wszystkie rzeczy, które tylko dzieci potencjalnie mogą marzyć.
Oh.
Sorry, że tak patrzę, ale przyszliśmy na plac zabaw. Ja zapomniałam okularów, a się słonecz- zrobiło słonecznie. I ja pojechał do Tesco, bo bolą go straszliwie plecy i pojechał kupić sobie jakiś żel łagodzący ból, nie wiem. Ja też w sumie źle się czuję, ale Gav mówi, musimy dać radę. I tutaj jest Aleksander, w wiórkach się bawi, a James tam się wspina. No Uwaga! <laughs> O, ja nie mam, przepraszam. Ale jak człowiek jest zmęczony po pływaniu, to idealne rozwiązanie, żeby pospać sobie troszeczkę. Upsi. Patrz, bo zaraz spadniesz głową w dół. Nie. <laughs> Dzisiaj u nas imprezka. Takie dobroci mamy. Gavin pracuje ciężko. Gavin, how is to be the host of barbecue? I, I never seen you doing barbecue in my life, I think.
So look good.
We know each other.
We used to live in our, the house we used to, uh, was it?
Oh yes, but you never did barbecue.
Club one three seven.
You weren't allowed to.
Yeah, because I wasn't allowed to, yeah.
Yeah.
You're not allowed to touch.
<laughs> Our friend John, yes, he was only allowed to touch it.
He was a barbecue king, that guy.
Mm.